W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posyłam. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Wczujmy się w tą godzinę. Ojcze, nadeszła godzina. Za każdym razem, kiedy uczestniczymy we mszy świętej, uczestniczymy w tej godzinie.
Za każdym razem, kiedy modlimy się podczas mszy świętej, bierzemy udział w modlitwie Chrystusa. Dlatego trzeba nam do niej powracać. To tutaj jest Jego otwarte serce. Chcecie rozumieć? Wypłynęła krew i woda, tak. A chcecie rozumieć bardziej, co to znaczy? Słuchajcie, jak Jezus się modli podczas ostatniej wieczerzy. A my to powtarzamy w Eucharystii. Co usłyszeliście? Miłość, miłość, miłość. To jest tajemnica stworzenia, to jest tajemnica świata, to jest tajemnica życia ludzkiego, to jest tajemnica zbawienia. Tą tajemnicą jest Bóg. Bóg jest miłością. Miłość, miłość, miłość. Takiej brakuje, a tyle się o niej mówi. Mówi się, ale nie o miłości. To nie jest miłość. Świat nie zna miłości. Świat zna miłostki, tak zwane kochanie. Świat się kręci, po omacku idzie, bo jednak jest pragnienie. To pragnienie Bóg w nas włączył. To jest pragnienie Boga, bo Bóg jest miłością. To jest pragnienie jedności, bo nie ma prawdziwej miłości bez jedności. To jest pragnienie pełni życia. Po to zostaliśmy stworzeni i stąd pochodzimy. Umiłowałeś mnie jeszcze przed założeniem świata, mówi Pan Jezus. I modli się o to, ażeby mógł dać im życie, pełnię życia. To jest Jego pragnienie i tym uwielbia Boga. Chcesz oddać Bogu chwałę? Staraj się o to, aby żyć, aby żyć naprawdę, ażeby być szczerze, całym sercem. Zresztą pierwsze przykazanie tak brzmi. Miłuj Boga całym sercem, całą duszą, wszystkich sił, wszystkich myśli. Tak. Uzupełnienie, ukonkretnienie to miłuj bliźniego. Miłość, miłość, miłość. Świat nie wie, Że jest miłość dlatego, że ciągle zakręcony jest tymi miłostkami, tym pożądaniem, tą chucią, tą chęcią posiadania, manipulowania. Niszczymy miłość, niszcząc siebie, niszcząc naszą kulturę, cywilizację. Tylko miłość uszlachetnia ten świat, uszlachetnia człowieka i tą cywilizację. Jakże brakuje jej właśnie w tym prawdziwym wydaniu, które przynosi Jezus Chrystus. On prosi, aby byli jedno, abyśmy my byli jedno, abyśmy nie tylko gadali o miłości, ale umieli podać sobie ręce, współpracować. Wtedy świat pozna, że On jest posłany. Wtedy świat pozna, że jesteśmy umiłowani. Wtedy świat uwierzy w miłość, bo inaczej to się gada o miłości. A tym bardziej, jeśli to gada ksiądz, człowiek wierzący, to jest ich język techniczny. Ale nie wierzą, nie wierzymy też w miłość. A miłość nas zbawia. A miłość jest pełnią życia. To On, Jezus, jest drogą, prawdą, życiem. To On nas prowadzi drogą miłością. To na Niego powinniśmy się patrzeć, z Nim być. Ono to modli się podczas każdej mszy świętej. Jakże bardziej to jest na czasie. Właśnie miłość i jedność. Aby byli jedno, Ojcze, tak jak ja i Ty jedno jesteśmy. Aby byli jedno, jeżeli jest w rodzinie jedność, prawdziwa jedność, to nie to, że się nie biją, nie zabijają, bo boją się policji, ale jeżeli jest prawdziwa jedność, jakże inne jest życie. Jeżeli w narodzie jest jedność, solidarność, prawdziwa jedność, szacunek wzajemny. Jeżeli jednak ta jedność jest niszczona, jeżeli brakuje szacunku, jeśli brakuje szacunku dla wartości tych głębokich, to naród jest w ruinie. Jak przyjemnie było słyszeć wczoraj słowa nowego prezydenta, który mówi, że poświęci się tej sprawie, że będzie dbał o jedność narodu, żeby skończyć z wrogością, żeby wojną tą polsko-polską.
To daje nadzieję, ale to nie wystarczy Jego słowo. Ono wiele znaczy, ale to nie wszystko. To jest skierowane do nas. Świat nienawidzi nas z tego powodu. Świat chce, żebyśmy myśleli tak jak On, abyśmy przyjęli agendę tej ideologii, którą On w tej chwili uważa, że jest dobra, słuszna i daje przyjemność człowiekowi. Zawodna jest. Prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość to krzyż. Ale to nie jest krzyż jako tragedia, nad którą się zatrzymujemy albo z okrzykiem, albo z niemym otwarciem ust. Wierzymy w krzyż, ponieważ tam jest życie. To nowe, zmartwychwstałe. Właśnie to jest wiele mówiące, że w noc zmartwychwstania każdego roku pojawia się ten ogień, który rozprowadzany jest po całym świecie. To takie wymowne. To jest światło zmartwychwstania. Pan Jezus powiedział, przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże pragnie, aby ten ogień zapłonął, żeby zapłonął miłością. Ogień Boży nie spopiela, nie kończy, ale zaczyna nowe życie, zmartwychwstałe. Weźmy sobie do serca to. Ponad wszystkie choroby i bolączki. To jest ta centralna zażegnanie wojen. Zażegnanie wojen ukrytych, sterowanych przez nienawiść, albo które wybuchną, na razie jej nie widać, bo tłumiona jest ta nienawiść, na zewnątrz jej nie widać, ale przy pierwszej okazji wybuchnie. Każda msza święta jest modlitwą o to, abyśmy byli jedno, a sercem tej jedności jest Chrystus, jedność z Chrystusem, Komunia Święta. Przyjmijmy dzisiaj Komunię Święta z takim pietyzmem, z taką wdzięcznością. On wyciąga do nas rękę, ażeby nas przeprowadzić przez te płomienie pokus, ażeby ubrać nas w tą nowość Ewangelii. Amen.